Bardzo serdecznie już w czwartym odcinku na kanale Polus T V w serii Loża Gwiazd. A dziś z nami już e, weteran piłkarski, pan e, kapitan i bramkarz M K S-u Mistrzejowice, Zbigniew Kieć.
Witam serdecznie Państwa. Witam Cię serdecznie.
Witaj i dziękuję, że znalazłeś dzisiaj czas, żeby się z nami dzisiaj spotkać. I tak na rozgrzewkę, jak to zawsze w każdym odcinku, pytam się ludzi, jak zaczęła się twoja przygoda z piłką nożną i jak, i czy grałeś w jakimś innym zespole niż przed M K S-em Mistrzejowice?
No to moja e, przygoda z piłką zaczęła się z zarania dziejów, bo to było od małego chłopca. Najpierw grałem w trampkarza Hutnika, ale to był taki epizod jakieś dwa trzy lata. E, potem grałem w Grębałowiance, no ale potem już skończyła się kariera piłkarska, zaczęła się kariera sportowa, ale już nie jako zawodowego piłkarza, tylko już jako piłkarza amatorskiego.
E, a są jakieś twoje osiągnięcia już w karierze piłkarskiej, takie drużynowe i indywidualne?
Znaczy drużynowe to y, graliśmy jako M K, znaczy jako Osiedle Oświecenia, czy T K K F Osiedla Oświecenia, graliśmy w lidze w Zielonkach. Tam nam bardzo dobrze szło, zajęliśmy nawet pierwsze miejsce w tej lidze, to było w dwutysięcznych latach. I tam z tego potem graliśmy w Małopolskiej, takiej jakby lidze małopolskiej, turnieju najlepszych drużyn z Małopolski. Tam zajęliśmy pierwsze miejsce z, z tą drużyną T K K F Oświecenia.
A jak się pan dowiedział o istnieniu Nowohuckiej Ligi Piłkarskiej Lotto i jak powstał M K S Mistrzejowice?
O Lidze Nowohuckiej na Kalinowym już wiedziałem od czterech lat. Nawet od pięciu, bo tam nieraz graliśmy w piłkę jako amatorzy. Natomiast wtedy jeszcze nie miałem takiej drużyny, bo to była drużyna młodzieżowa, to była dzieci takie w, w granicach jedenastu, dwunastu, trzynastu lat. To byli jeszcze za młodzi, żeby grali z dorosłymi chłopakami. Natomiast w tamtym roku i w tym roku już, tak jak to się mówi, już podrośli mi troszkę chłopaki. W wieku są czternaście, siedemnaście lat, nawet niektórzy osiemnaście lat. Tworzą bardzo dobrą drużynę, bardzo zgraną. Jest ich wyselekcjonowanych z osiedla Mistrzejowice piętnastu, siedemnastu w góra. No i zaczynamy już drugi sezon gry w piłkę.
No to już, że tyle grać już w Lotto, to jaki był według Ciebie pamiętliwy mecz w tych rozgrywkach?
Znaczy było parę takich meczy ważnych, natomiast jeden mecz utkwił w pamięci. Graliśmy z drużyną Mowu. To są chłopcy, którzy są tam w zakładach, tam, znaczy mają trudne dzieciństwo. Dlaczego? Dlatego, że na początku grania z nimi była taka jakby agresja moich chłopców do nich, ich do nas. Natomiast po pierwszej połowie, jak zobaczyli, jak nasze chłopaki grają, a jak ja tam staram się coś łapać na tej bramce, zmienił się ich stosunek do nas, a po meczu nawet była taka zasada, że podeszli do mnie, podziękowali nam za dobry mecz i od tej pory uważam, że naprawdę ci chłopcy warci są, że przyjeżdżają na mecze i grają z nami. Nawet próbowaliśmy kiedyś ich na turniej taki zaprosić na osiedle Piastów. Robiliśmy takie trzy turnieje M K S Mistrzejowice, natomiast oni w wakacje rozjeżdżają się po, po, po swoich domach macierzystych, no i nie dało się wtedy z nimi wejść w kontakt na, na, na turniej.
W najbliższy weekend czeka M K S przeprawa z właśnie Mowem w niedzielę, a wcześniej z Toshibą Team i z Prawie Byśmy Wygrali. Serdecznie pozdrawiamy te drużyny.
Ja też ich pozdrawiam, spotkamy się na meczu.
I chciałbym się dowiedzieć, jakie są przewidywania na ten mecz i jak pan ocenia przeciwników.
Znaczy zawsze się ocenia przeciwników bardzo dobrze, dlatego że każdy przeciwnik wart jest gry i nigdy się przeciwnika nie lekceważy. Taka jest moja zasada. Natomiast nie byłbym piłkarzem, nie byłbym sportowcem i nie byłbym trenerem, jeżeli bym nie powiedział, że będziemy starać się wygrać.
Teraz chciałbym się zapytać, bo w wakacje odbywa się prestiżowy turniej Huta Champions League i mam pytanie, czy by M K S Mistrzejowice wziąłby udział w takim turnieju?
Bardzo chętnie, dlatego że M K S Mistrzejowice powstał po to, żeby właśnie promować młodzież z naszego osiedla, z naszych Mistrzejowic. A druga sprawa jest taka, że te chłopaki wychowują się poprzez sport. Oni uczą się bycia lepszymi, a wiadomo, sport wychowuje. Także bardzo chętnie skorzystamy z takiego, takiej formy ich wychowywania. Natomiast chciałbym, żeby jak najwięcej takich turniejów było. Dla, dla właśnie dla takich drużyn jak M K S Mistrzejowice i innych stowarzyszeń. Nawet proponowałbym, tak jak już to mówiłem, założyć ligę stowarzyszeń na, w Krakowie.
A teraz taka trochę smutniejsza rzecz, bo niedawno opuścił nas świętej już pamięci Edward Bielewicz. Jak pan go wspomina?
Pana Edwarda Bielewicza świętej pamięci znam, znałem już, bo to trzeba tak powiedzieć, od dwudziestu lat. Odkąd pamiętam, a chodziłem na Kalinowe, jeszcze wtedy jeszcze nie było boiska wielofunkcyjnego, zawsze on tam pracował z młodzieżą, zawsze się opiekował młodzieżą, naprawdę wspaniały człowiek. Jeszcze nie tak dawno, bo rok temu na siedemdziesięciolecie Nowej Huty był taki mecz radni dzielnicy czternastej na radnych miasta Krakowa i pan Edward jeszcze bronił na bramce, naprawdę popisywał się świetnymi interwencjami. Naprawdę szkoda człowieka, ale tak jak mówią, dobrzy ludzie wcześniej umierają. Naprawdę jeszcze miał bardzo dużo dobrego zrobić dla, dla ludzi, dla społeczeństwa i dla młodzieży.
A teraz tak na zakończenie, jak to w każdym odcinku ma miejsce, chciałbym się dowiedzieć, jakie są przewidywania na ten rok, jakie zajmie miejsce M K S Mistrzejowice jeden i dwa. I chciałbym się dowiedzieć, jakie dajesz najlepsze trzy drużyny na koniec sezonu i jeszcze, że jesteś bramkarzem, chciałbym się dowiedzieć, jakich dajesz trzech najlepszych bramkarzy z tego se-, na, na ten sezon.
Powiem tak, nieskromnie, że założyliśmy z chłopakami się, z moimi kolegami, że jak zajmiemy trzecie miejsce, to taki żart jest, że zgolę wąsy.
Bo...
Także e, mają e, coś takiego jakby dodatkową motywację, a ja znowu mam e, taką motywację, że no nie tak, żebym nie chciał, ale kurczę, jeżeli e, chłopaki zrobią coś więcej i zajmiemy trzecie miejsce, no to słowo się rzekło, kobyłka u płotu. Natomiast co do bramkarzy, jest, nie znam ich po nazwiskach, ale naprawdę e, ta liga promuje bardzo dobrych chłopaków. Są dwóch, trzech naprawdę dobrych bramkarzy, nie znam ich z nazwiska, aż tak bardzo nie śledzę. Natomiast z tego, co tutaj nawet nagrywane jest na, na, na tym YouTubie, to proszę oglądać. Naprawdę są rewelacyjne obrony. Nawet kiedyś oglądałem, był taki turniej V I P-ów i widzę, że nawet nasze chłopaki lepiej bronią od, od niektórych zawodowych bramkarzy. No. A co do strzelców, to jeszcze się okaże, nie kończymy jeszcze ligi, zobaczymy, kto będzie naj, naj królem strzelców. Natomiast na przykład to, co ja na przykład bronię na bramce, pomaga mi jedna rzecz. Grałem dużo w piłkę I to powoduje, że mogę domniemywać, domniemywać jako bramkarz, w którą stronę pójdzie akcja, w który strzał, dlatego y, łatwiej mi jest bronić niż bramkarzowi, co zawsze kurczę bronił. Ja grając w piłkę wiem, jak może zawodnik uderzyć, gdzie można się ustawić. Nieraz to yy, wiadomo nie pomaga, zwłaszcza że już nie ten wiek. Już nie ma tego refleksu, chociaż staram się jeszcze jak najlepiej bronić. Natomiast podobno tak jak Dino Zoff kiedyś powiedział, bramkarz jest jak wino, czym starszy, tym lepszy. Zobaczymy, jak to będzie.
To ja dziękuję, że postanowiłeś się z nami dzisiaj spotkać i dla mnie to jest w ogóle przyjemność, że mam okazję widzieć takiego dobrego bramkarza już nawet w takim wieku, bo jak widzę niektóre właśnie nawet ze skrótów, to szacunek.
Dziękuję. Dziękuję Wam za zaproszenie i jeszcze chciałbym podziękować Wam za to, że zajmujecie się młodzieżą i promujecie styl sportowy i przez, przez to, co, co się, czym się zajmujecie, odciągacie młodzież od innych gorszych spraw. Dziękuję.
A teraz do widzów. Zapraszam na naszego Facebooka i zachęcam do zasubskrybowania nasz, mojego kanału i do zobaczenia już w kolejnym odcinku, a taki odcinek już niebawem.